Dobry. Podobno jakaś robota tu jest do zrobienia. Łopanie, na moje oko to będzie z pięćset złotych. Dzień dobry. Umówieni dzisiaj byliśmy na pomiary. Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont for You. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj odpowiedź, na którą bardzo wielu z Was czekało, mianowicie jak być profesjonalnym wykonawcą, tak jak wujcio Krzysiu, i zadbać o dobry wizerunek firmy. Nie będę Wam dzisiaj tłumaczył, jak macie wyglądać, jak się zachowywać, ubierać się, czy chociażby nawet jak macie pachnieć, bo wydaje mi się to całkiem logicznym, że większość popiera moje zdanie, że wchodząc na budowę tak, wygląda troszeczkę inaczej niż wchodzicie na budowę tak. Dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak przechowywać narzędzia w pracy oraz o nowym systemie skrzyń modułowych firmy Högert, która, jak wiecie pewnie, jest stałym partnerem mojego kanału. Zaczynam od zestawu, od którego powinien zacząć każdy, kto ceni sobie wygodę w transporcie narzędzi oraz taki w miarę dobry wachlarz możliwości segregacyjnych, czyli zestaw skrzyń modułowych cztery w jednym. W skład zestawu wchodzą dwie skrzynie, z czego jedna posiada rączkę i gumowane kółka do ułatwienia transportu narzędzi oraz organizer do przechowywania różnych drobnych rzeczy, na przykład jakieś końcówki elektryczne, wkręty, kołki i tym podobne. Zarówno skrzynie, jak i organizer mają wymiary wewnętrzne około trzydzieści centymetrów na czterdzieści dziewięć centymetrów. Skrzynia z kółkami, ta większa, ma głębokość około trzydziestu dwóch centymetrów, a mniejsza skrzynia około dwudziestu czterech centymetrów, co pozwala na pomieszczenie takich, powiedzmy, no większości podręcznych narzędzi, które potrzebuje budowlaniec. Jeżeli chodzi o organizer, to akurat u mnie sprawdzi się do przechowywania złączek elektrycznych bądź jakichś tam końcówek elektrycznych. Mówię tutaj z pozycji właśnie budowlańca, który czasami zajmuje się elektryką, ale tak naprawdę możecie tam włożyć cokolwiek chcecie. I tutaj nawet jeżeli będziecie mieli jakieś mniejsze elementy, tak jak widzicie tutaj jakieś tulejki cienkościenne i tak dalej, i tak dalej, jeżeli weźmiemy ten organizer w pionie, zaczniemy go przenosić, czy nawet nim potrząsać, i tak, i tak te drobne elementy się nie powysypują. Większe skrzynie wyposażone są w przegródki ułatwiające segregowanie niektórych rzeczy. Możecie je przestawiać w różne miejsca albo ewentualnie całkiem sobie wyciągnąć, jeżeli uważacie, że są niepotrzebne. Jeżeli je zostawicie, ułatwiają one segregowanie. Niektóre z nich mają gumki, które ułatwiają trzymanie w pionie niektórych elementów wyposażenia skrzynki, takich na przykład jak chociażby szpachelki. I mówiąc tutaj z poziomu elektryka, no to również uważam, że takowe on powinien posiadać, żeby nie zostawiać niespodzianek na budowie.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Jeżeli mamy ogarniętą skrzynię, w której będziemy przechowywać większość naszych narzędzi potrzebnych na budowie, moim zdaniem warto doposażyć się również w jakieś organizery i tak jak widzicie, tutaj firma Högert ma kilka w swojej ofercie. Jeżeli o mnie prywatnie chodzi, to powiem Wam, że mi zawsze brakuje organizerów. Nie wiem, ile bym ich nie miał, zawsze znajdzie się coś do posegregowania, żeby ułatwić sobie pracę, przyspieszyć pracę, bo nie musimy jakichś drobnych elementów szukać gdzieś tam na dnie skrzyni i tak dalej, i tak dalej. Uwierzcie mi, że to naprawdę przyspiesza pracę. Tutaj prezentuję Wam na początek dwa organizery walizkowe, wysoki i niski, i tak jak widzicie, jeden składa się w drugi. Możemy w nim przechowywać różne drobne elementy, typu na przykład jakieś śruby, kołki, wkręty i tak dalej, i tak dalej, czy na przykład złączki elektryczne. I dzięki uszczelce, która znajduje się tutaj na pokrywie tego organizera, możemy spać spokojnie i tutaj ewentualnie, jeżeli mamy jakieś elementy typu na przykład jakieś złączki wago, no to żaden pył, żaden, żadna wilgoć raczej się tutaj do środka nie powinna dostać, tak więc możemy sobie spokojnie tutaj takie rzeczy przechowywać. I tutaj, tak jak widzicie, mimo iż jeden składa się w drugi, jeżeli byśmy chcieli na przykład sięgnąć coś z dolnego organizera, nie musimy ich rozpinać. Ten organizer, który znajduje się na górze, jest przytwierdzony do pokrywy, tam wsuwa się po prostu go w takie zatrzaski i unosząc pokrywę możemy sobie sięgnąć po prostu to, co potrzebujemy. Dodatkowo powiem Wam, że to wszystko jest tak akurat zbudowane, że możemy sobie podmienić jakiś element na przykład z dużej, z dużej skrzyni i iść gdzieś na przykład na jakiś montaż, jeżeli akurat potrzebujemy jakieś złączki wago, przełożyć sobie, możemy to spokojnie zrobić, nie musimy wszystkich skrzyń po prostu zabierać ze sobą. No i dodatkowa rzecz, raczej logiczna i oczywista, po prostu no te organizery również zapinają się w tą dużą skrzynię, którą prezentowałem Wam na początku. Tutaj taki krótki test z mojej strony, jeżeli chodzi o wytrzymałość tych zapięć po bokach i tak jak widzieliście, no tutaj przy upadku to wszystko się w miarę normalnie trzyma, nic się nie porozkładało, tak więc jeżeli na przykład skrzynia przewróciłaby Wam się na busie, no to istnieje duża szansa, że to Wam się po prostu wszystko nie porozłazi.
Dodatkowo jeszcze tutaj w ofercie mamy dwa organizery narzędziowe, wysoki i niski, tak jak widzicie, i one również zapinają się jeden w drugi, bądź też zapinają się do tych większych organizerów walizkowych. I tutaj podobnie zresztą jak przy tych większych organizerach wyposażone są pokrywy w uszczelki, tak więc spokojnie można sobie jakieś złączki wago, tak jak ja tutaj zrobiłem, pochować. I ewentualnie, no, jeżeli macie jakieś większe potrzeby do segregowania, tak jak na przykład no, ja lubię mieć posegregowane złączki rozmiarami, żeby gdzieś tam nie szukać na oślep, no to większy organizer, tak jak widzicie, jest wyposażony w podwójną warstwę tych kubełków do segregowania, tak więc na spokojnie wszystko Wam się ładnie tutaj pomieści.
Młody, daj na jakieś krzyżyki. Jakie krzyżyki? Nie wiem jakie, nie wiem, co tutaj wejdzie.
Do segregowania takich drobnych elementów, jak na przykład krzyżyki czy kliny glazurnicze, można użyć właśnie tego typu małych organizerów. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest to małe, poręczne, można sobie wszystko ładnie rozmiarami posegregować i w razie potrzeby wziąć sobie na przykład do łazienki, jeżeli układamy płytki i no, w zależności od rozmiaru, który potrzebujemy, sięgać sobie tutaj do odpowiedniego krzyżyka czy też klina glazurniczego. I tutaj na koniec chciałem Wam przedstawić jeszcze dwie skrzynie takie dodatkowe, które możecie sobie zakupić do przechowywania różnych elementów, na przykład jakieś tam kształtki glazurnicze czy jakieś inne cięższe narzędzia. W tą większą skrzynię w ogóle mieszczą się te organizery malutkie, w które powkładałem sobie krzyżyki, kliny glazurnicze, tak więc to też można sobie jakoś fajnie zorganizować. I dodatkowo jeszcze w ofercie firmy Högert na ich stronie można zakupić sobie taką oto platformę z czterema kółkami, które obracają się niezależnie od siebie i można tą platformę wykorzystać właśnie do przewożenia niektórych skrzyń, bądź też jakichś innych elementów, jeżeli tylko macie na to ochotę. Można na przykład jakieś tam kilka paczek płytek sobie położyć i również też z miejsca na miejsce sobie przewieźć. No nie będzie, nie będę się tutaj na temat tych skrzyń otwartych rozwodził, bo myślę, że każdy wie, do czego się przydadzą.
To by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym systemie skrzyń modułowych oraz o tej mojej krótkiej prezentacji. Tak teraz patrzę, obróciłem sobie ekran kamerki i widzę, że nawet ubrałem się kolorystycznie w barwy, można powiedzieć, firmowe Högert. To nie było planowane. Słuchajcie, chciałbym, żebyście rozwinęli również opis pod tym filmem. Tam będziecie mieli linki do tych wszystkich tutaj elementów, które prezentowałem oraz no, szczegóły tego kodu rabatowego, który jeszcze wciąż obowiązuje. Tak więc korzystajcie, kupujcie albo i nie, jak chcecie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.